Precyzyjny wkrętak elektryczny z serii IQI to inteligentne narzędzie do dokręcania, które zapewnia niezrównaną wydajność, precyzję i niezawodność w zastosowaniach o krytycznym znaczeniu dla jakości. Dzięki przetwornikowi działającemu w pętli zamkniętej oraz zaawansowanym mechanizmom regulacji momentu obrotowego i kąta, wkrętak z serii IQI ułatwia wykrywanie problemów z procesem skręcania w czasie rzeczywistym, zmniejszając przerwy w produkcji, minimalizując liczbę ponownych dokręceń i kosztownych usterek, jednocześnie zwiększając produktywność i zapewniając płynniejszą pracę. Narzędzie wyposażone jest w pierwszą w branży funkcję konfigurowanej regulacji kąta nachylenia, dzięki czemu zapewnia precyzyjną pozycję skręcania, zapobiegając blokowaniu śruby i utrzymując integralność połączenia. Dzięki technologii śledzenia krzywej dokręcania na żywo, operator zachowuje większą kontrolę, ponieważ ma wgląd w wyniki momentu obrotowego w czasie rzeczywistym. Po wybraniu funkcji IQ Stop, wkrętarka z serii IQI na nowo określa parametry dokręcania, zwiększając szybkość, wydajność i dokładność bez obniżania jakości. Ponadto wielokolorowy pierścień świetlny statusu ułatwia użytkownikowi weryfikację pracy, dzięki czemu może on pracować mądrzej i szybciej. Dzięki całkowicie zdalnemu dostępowi do programowania i rozwiązywania problemów jest ono naprawdę łatwe i odbywa się z poziomu sterownika lub z dowolnego miejsca. Konfiguracja jest szybsza i elastyczniejsza. Wkrętaki z serii IQI są dostępne w wersji z przetwornikiem i funkcją pomiaru momentu obrotowego w czasie rzeczywistym lub w wersji sterowanej prądowo z ekonomiczną funkcją wysokiej prędkości. Dzięki ergonomicznej, lekkiej konstrukcji i niskim zakresom momentu obrotowego wkrętaki z serii IQI można łatwo dostosować do potrzeb montażowych. Precyzyjny wkrętak elektryczny z serii IQI zapewnia coś więcej niż tylko precyzję. Zapewnia również inteligentną kontrolę i kompetentną obsługę podczas każdej procedury montażu.